Rozpiętki na ławce płaskiej. Kładziemy się stabilnie na ławce płaskiej, wykonując powolny wdech, rozchylamy ramiona w bok, delikatnie uginając łokcie. Po maksymalnym opuszczeniu ramion wróć do pozycji wyjściowej, wykonując wydech i prostując łokcie w końcowej fazie ruchu. Nie uderzamy sztangielkami o siebie i maksymalnie napinamy mięśnie. Wyciskanie sztangielek na ławce płaskiej. Kładziemy się stabilnie na ławce płaskiej. Wykonując powolny wdech, opuszczamy sztangielki maksymalnie w dół, po czym wracamy do pozycji wyjściowej, wykonując powolny wydech. W końcowej fazie ruchu dopinamy maksymalnie pięśnie klatki piersiowej. Przez cały czas kontrolujemy ciężar i napięcie mięśni. W końcowej fazie ruchu nie dopuszczamy do przeprostu łokci. Wyciskanie sztangi na ławce płaskiej. Jest to jedno z podstawowych ćwiczeń na rozbudowę siły oraz masy mięśniowej. Kładziemy się stabilnie na ławce. Podczas opuszczania sztangi do klatki wykonujemy powolny wdech, przez cały czas kontrolując ciężar. Po dotknięciu sztangi o klatkę wracamy do pozycji wyjściowej. Należy pamiętać, aby nie uderzać sztangą o klatkę, a w fazie końcowej nie przyprostowywać łokci. Wyciskanie sztangi na ławce skośnej jest to jedno z podstawowych ćwiczeń na rozbudowę siły oraz masy mięśniowej. Kładziemy się stabilnie na ławce. Podczas opuszczania sztangi do klatki wykonujemy powolny wdech, przez cały czas kontrolując ciężar. Po dotknięciu sztangi o klatkę wracamy do pozycji wyjściowej. Należy pamiętać, aby nie uderzać sztangą o klatkę, a w fazie końcowej nie przyprostowywać łokci. Wyciskanie sztangielek na ławce skośnej. Kładziemy się stabilnie na ławce, wykonując powolny wdech, opuszczamy sztangielki maksymalnie w dół, po czym wracamy do pozycji wyjściowej, wykonując powolny wydech. W końcowej fazie ruchu dopinamy maksymalnie pięśnie klatki piersiowej, przez cały czas kontrolujemy ciężar i napięcie mięśni. W końcowej fazie ruchu nie dopuszczamy do przeprostu łokci. Rozpiętki na ławce skośnej. Kładziemy się stabilnie na ławce i wykonując powolny wdech, rozchylamy ramiona w bok, delikatnie uginając łokcie. Po maksymalnym opuszczeniu ramion wróć do pozycji wyjściowej, wykonując wydech i prostując łokcie w końcowej fazie ruchu. Nie uderzamy sztangielkami o siebie i maksymalnie napinamy mięśnie.